Witam serdecznie w pierwszym dniu. Co my tu mamy? Stary model, zabawka, stara chińska zabawka. Jak widzicie tutaj porozwalana elektronika już. Część powypinałem. Na razie resztę nie rozkręcam, nie ma sensu, bo to jest w tym momencie, na tym etapie nie jest najważniejsze. Stare koła, wszystko do kosza pójdzie. Oprócz oczywiście tej fajnej budy. Dlaczego fajnej? No co? Fajny Peugeotik 206, 90 któryś rocznik. Super mi się ta buda podoba, jeżeli chodzi o wersję rajdową. Co? No chcę zrobić z tego fajny model RC. Wzmocnić oczywiście w ostatnim etapie. No ale co? Mam tu takie coś. Jest to podwozie od tej taniej zabawki. W AutoCADzie przerysowałem sobie podwozie już jakby tak wersję próbną. Jak widać, wymiary się jeszcze nie zgadzają. Właśnie tutaj próbuję ogarnąć do ładu. Łuki się nie zgadzają. Wiadomo, to nie musi być wszystko co do milimetra. Nawet jak będzie trochę mniej, będzie lekki luz, będzie lepiej. Ale to spokojnie można sobie na szlifierce stołowej, tej większej, później doszlifować, ponieważ podwozie będzie aluminiowe. No tam już znalazłem taką firmę, która się zajmuje tym cięciem na CNC. Zastanawiam się teraz nad grubością jeszcze tego podwozia, czy zrobić 2 mm, czy 3 mm. No chciałbym 3, no ale waga wtedy oczywiście modelu od razu wzrośnie. No i co, no osiągi będą słabsze, tak? Prędkość będzie słabsza, przyspieszenie, przepraszam, prędkość też oczywiście ucierpi. No ale tam, czy aż tak mocno mi zależy, to no może i nie. Bardziej na tym, żeby był po prostu no fajnie do powariowania, niech tam bączki kręci, to najważniejsze. Syn, żeby był zadowolony, bo to w sumie dla niego i dla siebie robię, <laughs> że tak powiem. No co, no dzisiaj spróbuję ogarnąć, nie wiem czy widać te wszystkie łuki oraz te dystanse, które nie pasują. Co do przodu. Przód i tak jest większy, dłuższy, bo jak złożymy go, zaraz pokażę. Nie wiem, czy to będzie widać.
I tak wystaje tutaj. Czyli miałbym kawał aluminium, który wystaje. Raz, że to byłoby niebezpieczne przy uderzeniach. Nie wiem, dziecko by dostało w kostkę, mógłbym przeciąć przy dużej prędkości, bo tu będzie silnik bezszczotkowy generalnie, więc no, uderzam w naprawdę dobre osiągi tego modelu. Tutaj, no co, no skrócę to. I tak samo jak w przypadku tyłu, on będzie się ładnie chował tutaj w plasticzki. Więc na razie robię oczywiście wersję z dopracowanymi bokami, tutaj z przesunięciem osi kół, ponieważ tutaj się nie zgadza o pół centymetra. Nawet tutaj sobie już napisałem, o pół centymetra się w tom nie zgadza. Dopasowuję 3 mm dłuższy robię tutaj, a przód na samym końcu sobie skrócę też w programie, dam do druku, jeżeli nawet coś tam nie wyjdzie, nie wiem, milimetr, dwa będzie za dużo, nie będzie chciał ładnie wejść, spokojnie w pracy sobie ogarnę na tym, po godzinach na szlifierce kątowej. Mam do tego dostęp, kątowej, co ja gadam, szlifierce stołowej. Mam do niej dostęp po godzinach, spokojnie tam chłopacy z warsztatu nawet mi pomogą, to sobie ładnie doszlifuję, więc nie ma problemu. No póki co zabieram się za to, nanoszę w AutoCADzie zmiany i widzimy się zaraz.